Go, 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 slow, go, still go, go, there's no hope, go, still go, I never answer to no, man, I still go.
Siemka, z tej strony ProSouth i witam was w kolejnym odcinku z Stray. Jak ostatnio pamiętacie, robiliśmy sobie rozdział 5 pod tytułem Dachy oraz rozdział 6 pod tytułem Slumsy, część druga. I w tym odcinku będziemy robić sobie chapter 7 pod tytułem Ślepy zaułek. Słuchajcie, ta odznaka, którą zdobyłem, należy już do 7 rozdziału. Tak więc jeśli nie wiecie gdzie, zresztą to jest nie do pominięcia, ale tutaj jest na przykład, zanim zejdziecie tam na dół, tutaj jest właśnie wspomnienie. Spójrz tylko, jaki wielki mur. Pamiętam, że stanowił niegdyś symbol podziału pomiędzy ludzkością slumsów a tymi w śródmieściu. Mur i fakt, że zrzucali tu swoje śmieci. Ale tak w ogóle można. Być może dlatego właśnie upadli. Dobra, 44% już mamy. Czekajcie. Idziemy. No i mamy ślepy zaułek. Wow. Ej, co jest? Halo! Kitku, weź się ogarnij. Kitu. Boże, weźcie się odczepcie.
Nara. Dobra. To był dobry run, że tak powiem. Dobra, stąd i stąd, żeby się rozbujać. O. Powiem wam, że Stray bardzo, ale bardzo przypomina mi takie Toy Story 2. Taka stara, fajna platformówka, że chodzi się po jakiś tam... O, jeszcze stąd trzeba się wybić. No. Po takich większych obiektach od nas. Okej, okej. Wow, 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 wow. Dobra. Żyjemy, nie jesteśmy połamani. Nic ci nie jest, to był spory upadek, no właśnie. Dog powinien być w pobliżu, już prawie jesteśmy na miejscu. Mhm. <clears throat> O! Wspomnienie. Naukowiec, dla którego pracowałem, zawsze mówił, że chce spędzić emeryturę w małej chatce i łowić całymi dniami ryby. Oczywiście w mieście taka możliwość nie istniała i nikt nie mógł na to liczyć przez co najmniej 100 lat. A może gdy dostaniemy się na zewnątrz, trafimy na małą chatkę, w której będzie leżała sobie wędka i całe mnóstwo książek. Myślę, że naukowiec życzyłby sobie czegoś takiego. Wpierw musimy jednak dowiedzieć się, gdzie jest Doc. Dobra, 48%. Boże, jestem prawie w połowie gry. Z 15 odcinków może będzie. Ewentualnie 12. Kurwa, 13 pewnie. Ej, ale coś... Czekajcie, bo tutaj mam jeszcze przejście w lewo. O, właśnie.
Wow, jak tu ślicznie. Tak klimatycznie bardzo, wiecie? Naprawdę. Ej, Stray. Niby uważam, że na początku uważałem, że premiera Straya jest lekko przehypowana ze względu, że kotek UW. Ale szczerze, tutaj teraz doceniam piękno tej gry, bo tak jakoś, nie wiem, mam lekkie skojarzenia z takim Stranger Things. Tak troszeczkę. Przez to całe otoczenie takie postapokaliptyczne lekko. Niby pisało, że cyberpunkowe miasto będzie, ale widzę, że ono jest, no, opanowane, że tak powiem, przez te zurki i przez całą tą plagę. Nazwijmy to plagą. No i co ja mam zrobić? Aha. Okej, dobra. Aha, ale jestem w tym samym miejscu ogólnie, to chciałem powiedzieć. Aha, okej. O Boże, czy to jakiś... A nie, to są... Boże, myślałem, że to jeżyki. Nie wiem, dlaczego tak pomyślałem. O, mamy zapis. <clears throat> Wow. Czekaj, ty nie jesteś Zurkiem. Coś ty za jeden. To przecież moja odznaka. Skąd ją masz? Czyżby mój syn cię przysłał? O, Simus, mój sprytny chłopaku. Od wieków siedzę tu sam jak palec. Chciałem przetestować mój defluksor. Ale sprawy nie poszły zgodnie z planem. Chciałbym wrócić do domu. Bardzo tęsknię za synem. Rozejrzyj się po domu, jeśli chcesz, ale ja nie mam pojęcia, jak się stąd wydostać. Mhm. O, no wspomnienie.
Widziałem kiedyś ludzi w podobnych strojach. Byli niewielkiego wzrostu, biegali we wszystkie strony i robili mnóstwo zgiełku. <laughs> Chodzi o dzieci pewnie. Ach tak, przypominam sobie, to były dzieci. Ich obecność sprawiała, że ulice zdawały się znacznie żywsze. Najpierw biorąc pod uwagę kłopoty, które przez nie powstawały, dorośli wprost je uwielbiali. Doc mówi, że tęskni za Simusem. Czy to jedno i to samo? No chyba tak, no. 51%, fajnie. Jesteśmy w pułapce. Zurki zaatakują nas, gdy tylko wyjdziemy na zewnątrz. <clears throat> No i jak ja mam się stąd wydostać? W takim razie. A, tutaj. Tak? Nie, no ja pierdzielę. Co ja mam tu w końcu zrobić? Wolę wiadro. O! A tu drapanie jest tylko. Dobra, słuchajcie, zaraz do was wracam. Dobra, słuchajcie. Trzeba wziąć tą latarkę. Tutaj się wchodzi do tego małego pokoiku. Doc na nas czeka. I mamy tutaj właśnie, o. Hej, ostrożnie, defluksor to nie jest zabawka. W pełni naładowany może zamienić zurki w konfetti. Ta dziecina wymaga do pracy zasilania rzędu 1,21 gigawata, a w całej okolicy jedyna rzecz z taką mocą to generator za domem. Problem z tym, że nie działa. Chyba poszedł w nim bezpiecznik.
A z tymi wszystkimi zurkami jest zbyt niebezpiecznie, abym wyszedł na zewnątrz i naprawił usterkę. Ja jestem zbyt powolny, ale tobie może się udać. Jeśli zdołasz dotrzeć do generatora i wymienić w nim bezpiecznik, będę w stanie naładować ponownie defluksor. Chodź ze mną, pokażę ci, co trzeba zrobić. Proszę, weź ten bezpiecznik, nówka sztuka. Zdobyto nowy przedmiot, bezpiecznik. Aktywacja generatora narobi chaosu, więc spodziewaj się zurków. Gdy naprawisz już generator, będę mógł naładować i uruchomić defluksor. Podążaj za kablem do celu. Wymień bezpiecznik i wróć do mnie. Powodzenia. Lecimy. Chyba jest ten generator. Tutaj. Może byśmy uciekali? O, Dok nam pomaga. Super. Bardzo dobrze. Boże, ale oświetlenie tego światła jest takie piękne. Naprawdę. Jestem pod wrażeniem.
W ogóle płynności tej gry jestem pod wrażeniem też. Dobra, udało się. Dok też się cieszy, widzę. Zdumiewające. Udało ci się uruchomić generator. Widzisz, jak potężny jest mój defluksor? Dzięki niemu zaraz się stąd wydostaniemy. Poczekaj chwilę, chyba dam radę zamontować defluksor na twoim dronie. O! To fajnie. Udało się. Defluksor jest teraz zamontowany na twoim fikuśnym dronie. Nie jest przeznaczony do korzystania z tak małego źródła zasilania. Jeśli będzie zbyt często go używać, może zacząć szwankować. Pamiętaj, że jest niebezpieczny, a teraz wracajmy do wioski, synu mój, nadchodzę. No. Ja mam tego użyć. Prawy krzyżak. Pozbądź się wszystkich zurków, abyśmy mogli przejść dalej. A, przytrzymaj L1, aby użyć defluksora. Dobra. Wow, działa jak marzenie. Tym niemniej, tak jak podejrzewałem, może się przegrzać. Jeśli tak się stanie, daj jej nieco ochłonąć. Mam nadzieję, że dotrwa, aż dojdziemy do wioski. Przełącznik nie działa. Wygląda na to, że odcięto zasilanie. <clears throat> A w którą stronę?
Aha, dobra. Trzeba było dopchać do końca, a nie. Dobra. Ej, wypadł. Dobra. Nie! Spadaj. Dobra, udało się. Uf, niewiele brakowało. Wracajmy do domu. Nie no. Ta gra ma swój własny klimat i o to właśnie chodzi teraz w grach. Żeby gra się wyróżniała na tle innych. Na przykład właśnie takim klimatem, grafiką, otoczeniem przede wszystkim. To się szanuje właśnie.
Dziękuję ci za ocalenie Doka, przyjacielu. To dobrze, że Seamus nie jest dłużej sam. Teraz wiemy, że możemy pokonać Zurki. Momo czeka na ciebie przy wejściu do kanałów. Dok i Seamus wydają się być bardzo szczęśliwi. Chyba zrobiliśmy dobry uczynek. O, to jest otwarte? Momo czeka na ciebie na swojej łodzi. Możesz do niego dołączyć, ale czy już zrobiłeś tutaj wszystko, co zamierzałeś? Pytam, bo zamknę za tobą drzwi. Nie chcę, żeby wlazły tu jakieś zurki. Nie no, wchodzimy. I słuchajcie, jako tako ten odcinek jest jeszcze krótki. No, już go widać. No, te kanały też nawet fajnie wyglądają. Boże, ta woda. Naprawdę. Tak powinny wyglądać kanały w każdych grach. Udało ci się. Wpierw Doc, a teraz Defluxor. To ułatwi nam zadanie. Z Baltazar nadchodzimy. Dobra, i słuchajcie, nie będziemy sobie zaczynać rozdziału 8, bo nie wiadomo, ile on może trwać. Kanały. Dobra, ale ogólnie słuchajcie, tutaj jeszcze w tamtym rozdziale mogłem zrobić trofeum, które nazywa się Pacyfista. Powtórzę sobie ten rozdział i wam pokażę, jak zrobić to bez zabijania ani jednego zurka tym światłem ultrafioletowym. Tak więc zaraz do was wracam. Dobra, słuchajcie, przepraszam was bardzo, zasiałem lekką dezinformację, dopiero w tym odcinku będziemy mogli zrobić to trofeum. Tak więc nie będziemy sobie korzystać z tego światła ultrafioletowego. Tak więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku z Stray.